W dzisiejszym odcinku trzy mocne wystąpienia Dominika Tarczyńskiego na forum Parlamentu Europejskiego. Zachęcam do wspierania kanału poprzez łapkę, komentarze, udostępnienia i subskrypcję. Dziękuję.
Thank you, Madam President. Dear leftists, we are having this very important debate on children's rights, and uh, I'd like to know if you are uh, aware of the greatest threat to our children now. You are. Your sick leftist ideology, gender transition, so-called sex identification. You are the threat. When I was a kid, I thought that I'm a pirate. Thank God my parents did not let me cut off my arm or poke out my eye. What you're doing, what your art, what your uh, promotion and your ideology does to the children is let's cut off your genitals. Now we're gonna pretend that you are a girl. That is why I'm gonna fight your sick leftist ideology. I'm gonna fight for the right of our children. I'm gonna defeat you, and I'm gonna make sure that your sick leftist ideology is gone forever. So help me God. Dziękuję, panie przewodniczący. Najczęściej zabieram głos w języku angielskim, ale dzisiaj z wielką dumą chciałbym mówić w języku polskim, korzystając z tego, że mamy komisarza z Polski na sali, najlepszego komisarza rolnictwa od dziesięcioleci w Komisji Europejskiej, ale także z dumą chciałbym mówić w swoim języku ojczystym, ponieważ to, co dzieje się teraz w mojej ojczyźnie, w Polsce, to ogromna tragedia. Te ogromne zalewy, potopy wręcz, można by nazwać, wielkie powodzie mają miejsce między innymi dlatego, że szaleństwo ekoterroryzmu zostało dopuszczone do głosu. Lewactwo, które popiera i popierało organizacje ekoterrorystyczne, bo tak trzeba je nazwać, organizacje, które przeciwstawiały się budowie infrastruktury antypowodziowej, przeciwpowodziowej, to są ludzie odpowiedzialni za to, co dzieje się teraz w Polsce i w tej części Europy. Nikt nie mówi o tym, o czym usłyszeliśmy wczoraj. Niemiecki wywiad próbował zwerbować jednego z ekologów, z działaczy ekologicznych, aby protestował przeciwko inwestycjom w Polsce. To jest wojna wywiadów, a ekoterroryzm jest i jest wykorzystywany przeciwko rozwojowi takich państw jak Polska. Dziękuję, panie komisarzu, że stoi pan na straży rozsądku w Europie.
Could you, could you conclude, please?
My, konserwatyści, stoimy na straży rozsądku i będziemy nazywać rzeczy po imieniu.
Colleague, could you conclude, please?
Stop ekoterroryzmowi. Dziękuję.
Panie Tarczyński, jest zgłoszenie z niebieskiej karty. Czy chciałby pan przyjąć? Pan Hojzik.
He is a vice president. Could
To jest wiceprzewodniczący. Bardzo proszę.
Your party was governing the Poland for many
Pana partia rządziła Polską przez wiele lat. Osiem. Jak może pan to wyjaśnić, że nie byli państwo w stanie przyjąć tych działań zapobiegawczych, tych przeciwpowodziowym, a przecież utrzymywali państwo, że chcą państwo utrzymać prawo polskie. My już zbudowaliśmy tą infrastrukturę, która chroni przed powodziami, ale było tak dużo protestów i teraz odkrywamy, że te protesty były finansowane przez ekoterrorystów, Niemców. Niemcy chcieli zmusić Polaków za pieniądze, prze, prze, zapłacić Polakom za to, aby protestowali naszej infrastrukturze. O tym się dowiedzieliśmy wczoraj. Po drugiej stronie mamy teraz rząd Tuska, który w piątek powiedział, niezła pogoda. Więc jeżeli państwo się nas pytają, co się dzieje i dlaczego mamy tyle dramatów, to ze względu na Tuska i jego partię, a nie ze względu na infrastrukturę.
Pani Przewodnicząca, mamy do czynienia z największym skandalem korupcyjnym w historii Parlamentu Europejskiego. W raporcie Fight Impunity organizacji Panzeriego, który jest teraz w więzieniu, mogliśmy przeczytać, że w Polsce rządzą biali suprematyści, fanatyczni katolicy. Na podstawie tych raportów Polska była atakowana w tej Izbie, nazywano nas nawet faszystami. Tylko dlatego, że nie podobało się tutaj towarzystwu, jaki rząd w Polsce został wybrany. Polska to jest dumny naród. Ma prawo wybierać rządy takie, jakie uważa za stosowne. Dlatego nigdy nie pozwolimy, aby Polska była opluwana, szydzona.